Młodszy aspirant Dulkowski Krzysztof. Z okoliczności zdarzenia kierujący samochodem Fiat, jadąc ulicą Węglową, skręcając w lewo ulicę Szkolną, no nie ustąpił pierwszeństwa jadącemu z naprzeciwka motocyklowi. Jakiej marki jeszcze, że tak powiem, nie jestem w stanie ustalić.
Honda z tego co wiem.
No, dokumentów wynika, że Honda.
Mhm.
No niestety w wyniku zdarzenia no, śmierć na miejscu poniósł kierujący motocyklem. Tragiczne, młody chłopak.
A B S.
To później się zapytam. Był, nie działał.